Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zajmiemy się wymianą przedniego dolnego wahacza. E, tutaj on dosyć często pada w tych modelach po dwa tysiące ósmym roku wzwyż, dlatego że e, jakby całe napięcie, całe ruchy jakby zawieszenia idą na ten jeden sworzeń. On się dosyć często wybija, dlatego zdecydowałem, że pokażę Wam dzisiaj, jak go wymienić. Dobrze, jak już mamy koło ściągnięte, to musimy ściągnąć tutaj tą rozpórkę, poluzować ją całą, czyli zaczynamy od demontażu śrub dziesiątek. Teraz mamy tak, to są bodajże śruby czternastki od tej rozpórki.
Przytrzymać to?
Nie, nie, nie trzeba. Dobra, jedną śrubę możemy zostawić, żeby później nie centrować. Ona spokojnie utrzyma, jeżeli jeszcze nie jest mocno zardzewiałe. Dobrze, jak to już mamy ściągnięte, jak to już mamy ściągnięte, to zajmijmy się tymi śrubami. To są śruby dziewiętnaście. Ja już je sobie wcześniej oznaczyłem, żeby się nie pomylić, chociaż one są takie same, ale dla wszelkiego mm, spokoju ja tak robię, żeby nie pomylić później śrub. Dobra, gdzie jest tu dziewiętnaście? siedemnaście, dziewiętnaście, dobra. Dobra, to mocowanie wahacza mamy w dole. Kolejna śruba numer dziewiętnaście jest tutaj, ale tu już nie ma, nie ma dostępu udarem, więc trzeba ją będzie wykręcić grzechotką.
Która jest w szafce.
Aha, już schowałaś, tak?
Tak.
Dobrze. Na początek sobie wezmę przegub, żeby tą śrubę ruszyć. One już wcześniej zostały oczywiście przy, gwi-, przy gwincie potraktowane W D czterdzieści, żeby one w, w miarę ładnie poszły. O, i już możemy grzechotką lecieć.
Ogólnie ten wahacz i w modelach Q pięćdziesiąt, i w X-ach, i w Q X-ach pięćdziesiąt, w F X-ach, w G trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, tych wszystkich modelach generalnie jest bardzo podobny i zbliżony wahacz do siebie. I, i niestety, ale ten, ten, ten wahacz pada dosyć często, jeżeli chodzi właśnie o sworzeń. Więc na pewno ktoś tu wyciągnie jakąś informację dla siebie, a może będzie miał ochotę sam wymienić w domu. Chociaż jest to dosyć upierdliwe, bo ta zwrotnica jest dosyć ciężka, ale może akurat. Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i teraz tak. Łącznik stabilizatora tutaj. Tutaj mamy wejście na klucz płaski numer dziewiętnaście w tym miejscu. I tutaj mamy kolejną, kolejną śrubę. Nie wiem, czy to nie jest siedemnaście, zaraz zobaczę. Tak, to raczej będzie siedemnaście. I teraz bierzemy kluczyk numer dziewiętnaście.
Mogę pomóc przytrzymać.
No i dobra, to już nam poszło. Teraz tylko przytrzymujemy, wykręcamy ten łączniczek. Dobra. Fajnie uratować ten łącznik stabilizatora, bo on jest też aluminiowy, jakieś tam pieniądze kosztuje, no a tutaj był sprawdzony, nie ma najmniejszego luzu, więc nie ma sensu go ciąć. Jeżeli tylko się uda, to warto odratować takie części. Eee, dobrze, teraz mamy dalej... Co my tu będziemy dalej robić? To mamy, to mamy, to mamy. Sworzeń sobie na koniec zostawimy. A, zajmijmy się teraz amortyzatorkiem w takim razie. Ja zacznę w tym miejscu od popuszczenia przewodów od A B S u. Są takie dwie blokadki, nazwijmy to. Tutaj jedna i tu druga. Już mamy teraz poluzowane. Będziemy poluzowywać ten...
Który?
O tutaj będziemy poluzowywać ten metalowy element połączony z przewodami elastycznymi. Może trzynaście? trzynaście, dobra.
Dobra, o tym nie można zapomnieć, bo można uszkodzić sobie przewody hamulcowe. Na pewno by nikt tego nie chciał. Dobra, tutaj myślę, że siedemnastka znowu będzie. Dokładnie, tu jest siedemnaście i tu jest siedemnaście. To jest śruba i nakrętka od amortyzatora.
To tutaj i z drugiej strony.
Zobaczymy, czy ona nam pójdzie. Może ja od razu wezmę grubszą artylerię. Dobra, mamy. Dobrze, mamy załatwione to. To teraz tak, obniżymy sobie to w takim razie. Obniżymy sobie w takim razie to. Amortyzator wyciągniemy od góry na trzy śrubki. A później zajmiemy się tym sworzniem. Dobrze, możesz na chwilkę wyjść. Puścimy. Chociaż może zanim jeszcze to, to zajmijmy się może tym sworzniem. To będzie chyba najrozsądniejsze wyjście. Nie będę musiał się już potem z tym bawić. Sworzeń to jest dwudziestka czwórka. Jakbyście nie wiedzieli, to już wiecie. Mhm. Musimy tu wyrównać jeszcze.
Dobra, wyrzuciliśmy tą blokadę. Odkręcimy sobie teraz sworzeń. Ja już go oczywiście wcześniej ruszyłem, żeby nie tracić tu czasu, bo to chwilę może zająć oczywiście. Czasem jak się nie da go odkręcić, to niestety trzeba go będzie wyciąć. No ale tak to niestety wygląda. Tylko z tym cięciem to musicie uważać, ja zaraz wam powiem dlaczego. Tu się smar wylał. Dobra, sworzeń mamy ruszony, teraz bierzemy się za górę. Odkręcamy amortyzatory. Dobra. Tutaj sprawa już jest banalnie prosta. Bierzemy sobie nasadkę numer dwanaście. Odkręcamy amortyzator. I amortyzator nam opadł. Teraz nasz pomocnik do zawieszenia i do zadań trudnych.
Dobra, blokujemy sobie tutaj zwrotnicę od dołu. Po poluzowaniu, po wybiciu tej śruby na sworzniu od wahacza górnego, całe zawieszenie razem ze zwrotnicą nam poleci, więc my musimy być gotowi na to, że trzeba będzie to zawieszenie jakoś samemu utrzymać, jeżeli samemu to robimy oczywiście. Dobra. Czternastka. I teraz, jak już mamy taki efekt, młotkiem wybijemy delikatnie tą śrubę od strony nakrętki. Musimy ją wybić do samego końca, bo ta śruba jest jakby naszą blokadą przed tym, żeby nasz sworzeń się nie odczepił. Weźmiemy sobie teraz takiego koleżkę. I już teraz musimy uważać, bo wypięliśmy wszystko. Jak za mocno pociągniemy wszystko, to wypnie nam się również cała półoś przednia. Delikatnie młotkiem, żeby nie uszkodzić wahacza. Pyk. I mamy rozłączone zawieszenie. I teraz zobaczcie, cała zwrotnica nam już chodzi. Teraz zobaczcie, co wam mówiłem na temat półosi. Tutaj, oto o. Jak za mocno ją pociągniecie, to wyrwiecie całą półoś, potem będziecie musieli ją włożyć z powrotem na miejsce. Więc na to też trzeba uważać.
Dobra. Powolutku. Jak sobie obniżymy już ładnie nasz amortyzator, musimy jeszcze lepsze miejsce tutaj znaleźć dla niego. Pasowałoby nam troszkę samochód opuścić. Się podnieść. Tutaj nam chodzi cały amortyzator. Teraz musimy tak, żeby to zdjąć, musimy podważyć nasz górny wahacz. I te małe śrubki, jak już zaczną nam wychodzić, o, to już mamy amortyzator praktycznie na wierzchu. Dobra, wahaczyk poszedł. Mamy wyciągnięty. Teraz zaznaczyć trzeba jeszcze jedną rzecz. W nowym wahaczu, który przyszedł, nie było jednej bardzo ważnej części, mianowicie tej metalowej tulejki, która oryginalnie znajdowała się w tym miejscu na wahaczu. Jeżeli tej tulejki nie przełożymy ze starego wahacza do nowego w przypadku, kiedy go nie ma, no to efekt otrzymamy taki, że sworzeń, który powinien nam się zatrzymać w tym miejscu jakby stożkowym na zwrotnicy, wpadnie nam do samego końca, no i możemy generalnie uszkodzić gumę, koło nam będzie latało, wiadomo, no takie o rzeczy. Także pokażę Wam mniej więcej, jak tą tulejkę odzyskać. Ja już to zrobiłem przed filmikiem, żeby tutaj nie marnować czasu. Yy, to jest tak, tu jest tulejka. Z tego miejsca wystaje nam jeszcze gwint do, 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 do wkręcenia tego sworznia do zwrotnicy. I co musimy teraz zrobić? Jak sobie zauważycie, to ta tulejka będzie miała tutaj taki delikatny luz, więc jak będziecie mieli tą gumę, to tą gumę ze starego wahacza trzeba będzie sobie odgiąć albo rozwalić, nie wiem jak tam kto woli. I szlifierką kątową wyciąć kawałek tego elementu z wystającym gwintem i z kawałkiem tego sworznia, po to, że Musimy go sobie teraz położyć na imadle. Tutaj jak nam będzie wystawał ten gwint, gdzie y, powinna być właśnie nasza nakrętka mocująca, no to trzeba sobie w tym momencie wziąć jakiś, powiedzmy sobie, punktaczek, młoteczek i w tym miejscu, jak będziemy mieli to na imadle, solidnym ruchem yy, uderzyć i ten element nam stąd wypadnie. I ten element będziemy musieli oczywiście przełożyć do nowego wahacza. Ale na tym nasza robota się nie kończy. Ja wam nie będę pokazywał, jak się montuje wahacz, bo to nam dosłownie nic nie wniesie, ale przy okazji pokażę wam, że można wymienić tą gumę, która fizycznie niby jest nie do wymiany od tego sworznia. A ja wam pokażę, że zrobić to można. Tylko ja sobie muszę przynieść jeszcze wahacz. I teraz jak to wygląda? Aha, jeszcze jedno. W nowym wahaczu nie było tych poduszek, więc te poduszeczki też musimy przełożyć do naszego nowego wahacza. To jest bardzo istotne, żeby nam to nie tłukło. I teraz tak. Ten element według serwisu, według wszelkich, katal- wszelkich katalogów, jeżeli chodzi o tą, tą gumę, osłonę, ona jest niewymienna. Ja wam pokażę, że mo- można ją wymienić. Przede wszystkim tak. To nie jest tylko sama guma, tylko ona posiada jeszcze taki jakby zaprasowany do środka, nie wiem, zalany yy, kawałek stali. To jest na spodzie i ten element jest zalany właśnie tą całą gumą yy, razem z naszym yy, razem z naszą osłoną sworznia, więc pokażę wam, jak to zdemontować. Bierzemy sobie nożyk i teraz musimy bardzo mocno włożyć sobie pod spód i takimi konkretnymi ruchami musimy się wciąć do środka, jakby pod ten właśnie element metalowy. I teraz jak już nam nożyk wszedł, idziemy sobie na imadło. Teraz zobaczcie, jak nam to już zaczyna wychodzić. I to mówię, to generalnie każdy katalog podaje, że jest niewymienny, a na przykład jak macie dobry sworzeń i chcecie wymienić samą gumę, no bo trzeba pamiętać o tym, że jeżeli nasza guma sparcieje, zniszczy się i ten smar ze środka będzie nam wychodził, no to niestety, ale ten sworzeń z czasem będzie już do wymiany. Bo brak smarowania w tym wypadku, no to będzie oznaczał to, że on w końcu nam będzie stukał.
Jeszcze nie chcę wejść do końca, ale już widzę, że chodzi. O, proszę. I tak wygląda nasza oryginalna osłona. Idziemy na stół. I teraz jakich parametrów będziemy szukać? Co chodzi o tą gumę, bo będziemy coś dobierać. Guma ma dokładnie od góry dwadzieścia milimetrów średnicy. Złapiemy tutaj. I tutaj mamy czterdzieści pięć milimetrów, czyli musimy szukać takiej osłony czterdzieści pięć na dwadzieścia i wysokość, wysokość trzydzieści. I taką gumę będziemy teraz szukać. Na razie się rozłączamy, jedziemy do sklepu. Nie powiem, był dosyć duży problem z dobraniem pod względem średnicy tych otworów tejże gumki, natomiast tutaj jakby moi znajomi z Zamościa bardzo mi pomogli, co zaowocowało tym, że Po sprawdzeniu kilkudziesięciu przegubów, yy, po sprawdzeniu kilkudziesięciu różnych maglownic, różnych uszczelniaczy, różnych gum do, do sworzni, okazało się, że sworzeń od Kii K dwa siedemset, ten górny sworzeń, bo są dwa górny i dolny, yy, posiada właśnie taką gumkę. I teraz idziemy przyłożyć, jak to będzie grać. Pamiętamy o tym, że ta średnica jest bardzo istotna i ona jak się ją tutaj nałoży, faktycznie ona jest ciutkę za szeroka. Natomiast jak nałożymy ten kołnierz, tą tuleję, ona wchodzi do oporu, to okazuje się, że to wszystko idealnie pracuje, nie ma tutaj żadnego luzu i ten smar nie będzie nam wypływał podczas pracy. Zresztą ściśnijmy, zobaczmy, jak to wszystko chodzi. Proszę. Tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek luzie albo o tym, że smar będzie nam wypływał. Na dzisiaj dziękuję bardzo, trzymajcie się i powodzenia! Yo!